Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Postanowiłem rozpocząć nową serię na kanale, jaką będzie prezentacja modeli z kolekcji Szybcy i Wściekli od DeAgostini. Sytuacja z tą kolekcją jest dość ciekawa, ponieważ prenumerata internetowa rozpoczęła się 15 maja 2023 roku. W kioskach część pierwsza z Dodge'em Chargerem Dominika Toretto była w styczniu 2024 roku. Natomiast na dzień publikacji tego nagrania jest sporo reklam na Facebooku o możliwości rozpoczęcia nowej prenumeraty. Według DeAgostini jest to spowodowane dużym zainteresowaniem kolekcją, co spowodowało braki magazynowe i przerwę w prenumeracie. Brzmi to jak tani chwyt marketingowy, ale jestem w stanie w to uwierzyć. Po pierwsze, grupa na Facebooku ma 2100 osób, czyli dużo jak na grupę założoną dla jednej kolekcji. Po drugie, spora ilość recenzji na YouTubie. Po trzecie, według wielu osób modele są bardzo dobrze wykonane, przez co są warte swojej ceny. Właśnie to ostatnie było pierwszym i głównym powodem, dla którego postanowiłem zamówić prenumeratę. Drugim powodem były dodatkowe modele w skali 1:43 oraz DodgeCharger w skali 1:24, który jest większą wersją Dodge'a z pierwszego numeru. Prócz modeli dostajemy w prenumeracie koszulkę, kubek i plakaty, które są wysyłane losowo, więc nie warto opierać się na informacjach na stronie. Nawet nie warto opierać się na informacjach, które powinny być aktualne po zakupie subskrypcji, o czym będzie później. Oczywiście te prezenty trzeba traktować z dystansem, bo wiadomo, kto za te prezenty płaci.
Pan płaci, pani płaci, my płacimy.
Trzecim powodem był fakt, że modele są certyfikowane przez producentów pojazdów. Jest również wersja prenumeraty premium. Jeżeli będę płacił o 5 zł więcej, to złożę dioramę przedstawiającą niedorzeczną scenę ciągnięcia sejfu przez dwa auta. Co za biorę. Oprócz losowości co do wysyłania prezentów do paczek, wymieniłem same plusy, ale jest jeszcze jeden minus, jaki na razie znalazłem, to brak możliwości wysyłki na paczkomat. Na szczęście w przypadku, gdy już paczka zostanie do nas wysłana, możemy przekierować tą paczkę do punktu odbioru, na przykład Żabki. Teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście jakość tych modeli ucieszy nasze oczy. I sprawdzamy to. Okej. Już widzę, że czegoś tutaj brakuje, zdecydowanie. Okej, chodzi pokrótce o to, że nie wysłali mi dodatkowych rzeczy, prezentów, ponieważ jest tak duże zainteresowanie, czyli to, o czym mówiłem na początku. Modele na koniec, bo to najciekawsze. To mnie zastanawia. Co to jest? O, plakaty. Proszę Państwa, otrzymaliśmy plakaty. Piękny Dodge.
O, gruby ten papier. Myślałem, że to są dwa. To był jeden. Znowu Dodge, ale w wersji Daytona. Trochę komputerowo wygląda. Dodge Challenger, a nie Charger. Prawda? Chyba tak, bo ma przydzieloną takie nerki dwie zamiast jednej chłodnicy. Tutaj jest też taka informacyjna ulotka. Szybcy i wściekli. Informacje. O, co będzie w następnych gazetach. Ogólnie też wrzucę Wam zdjęcie wszystkich chyba numerów, bo w innych krajach to jest o wiele bardziej do przodu. Zmieniłem trochę tę rozpiskę, ponieważ już nigdzie na stronie DeAgostini nie ma informacji, że w prenumeracie dalej jest Dodge Charger Offroad. Zamiast niego jest Dodge w wersji Coupe, który wydaje się nie być powiązany z serią Szybcy i Wściekli. Kolekcja na miarę Twoich pasji. <laughs> No nie wiem, no nie wiem. Sprawdzę. A nawet już teraz to sprawdzam. Gazetka. Najpierw od Chargera. Tu jest piękne. Ech, to jest moja pierwsza miłość. Dodge Charger RT z 70. Coś pięknego. Jak widzę tą twarz, to od razu myślę o tym, że rodzina jest najważniejsza. To jest twarz, na którą bym głosował. To gazetka od Nissana. Dalej. Okej. Oferta premium. Będzie taka diorama w skali 1:43. <laughs> Spektakularny pościg z sejfem. Ci, którzy oglądali Szybkich i Wściekłych, pewnie wiedzą, jak to wyglądało, jaka była fala krytyki na ten pościg z sejfem. Mi ogólnie się nie podobało, było dość bajkowe. Teraz najważniejsze. Mięsko. Mięsko auta. Zacznijmy od Chargera. Był kioskowo jako numer 1. Wygląda to tak. Jest wstępne opakowanie plastikowe. Universal Fast and Furious Dodge. Tak, jest też nalepka. To, o czym Państwu mówiłem. Mili Państwo. Dobrze, teraz otworzymy. Może nie nożyczkami, bo prawdopodobnie źle to się skończy.
Powtórzenie to, co na papierowym opakowaniu tym pierwszym. Teraz model. Wygląda ładnie. Tutaj z tyłu widać takie niedociągnięcia tego paska srebrnego, a wręcz nadciągnięcia, bo brakuje tego czarnego elementu. Nie no, jeżeli chodzi o jakość, jest naprawdę na wysokim poziomie. Jestem zaskoczony, ale są też małe niedociągnięcia, tak jak oprócz tego, to też tu jakby ta szyba odchodzi. O, o, o. Tutaj widać, że jest nierówno i ta szyba jest jakby w dole. Zobaczymy, czy to można naprawić. Piękna etykieta. Bardzo mi się to podoba. Oho! Witajcie, mój stary wróg z dzieciństwa. Śrubki w trójkąty. Kiedyś, jak brało się zabawki z maka, to za każdym razem były te trójkątne śrubki. Gdyby nie te trójkątne śrubki, zaraz to odkręcimy, bo mam na szczęście już śrubokręt. Gdyby nie te trójkątne śrubki, to w dorosłym życiu bym sobie nie radził z problemami. To te śrubki trójkątne mnie nauczyły, jak sobie radzić, pomimo przeszkód i braku odpowiednich narzędzi. To jest życie. Kółka się kręcą. Opis na dole jest. Super. No, pomalowali też te rury na dole. Co to są za kropki? Co to są za kropki namalowane? Przepraszam bardzo, czy to mają być rury wydechowe? To, no bez żartów. Ale nie, no tutaj to lipa. <laughs> Idzie rura wydechowa i nagle kropa taka namalowana. O, no to nieładnie. Dobra, sprawdźmy, czy coś można z tą szybą zrobić. Więc trójkątne śrubki udało się odkręcić. To jest dopiero dogłębna analiza pojazdu, prawda? Modelu.
Dobra, stop. Udało się naprawić przerwę w dachu, ale została ta przestrzeń, która jest widoczna na wszystkich prezentacjach. Pewnie, żeby to usunąć, będzie trzeba rozwiercić bolec, zdjąć szybki i nakleić je ponownie.
Ale jak już tu jesteśmy, to zobaczmy, jak wygląda środek.
tego pojazdu. <laughs> Nie widziałem tego, to jest zabawne, ale tu jest normalnie kratka w tym pojeździe, <laughs> więc fajna rzecz. Coś tu jeszcze trzyma? O! Jakby to są nie metalowe, a plasticzki takie. Okej, dobra. Nie, no postarali się, pomalowali kierownicę, wszystko. Jakaś klatka jest. Całkiem, całkiem miło. No. Także dać dziecku zabawkę, prawda? Proszę bardzo, na boczek. Skyline. Mr. Nissan. Jest dobrze, a nawet lepiej. Jest rura wydechowa, nie jest namalowaną kropką. Ej, wygląda ładnie. Ten model wygląda naprawdę ładnie. Detale, grafika, hamulce razem z tarczami i zaciskami. Bardzo ładna rzecz. Te światła też nie są malowane, tylko są szkiełkiem, plastikiem, ale wyglądają już tak szklanie. O, tutaj nawet widać pełny zestaw butli LPG, bardzo dobrze. Ale nie ma naklejki, nie ma certyfikatu, tak jak w Dodge'u. To było od Dodge'a. A tu nie ma od Nissana. Ciekawe. Tablica jest, to jest plastik pewnie. Też są napisy. O! Te koła to już w ogóle się nie kręcą. Widzicie? Tak. No średnio, ale pewnie dlatego, że to jako model chodzi bardziej o dokładność i żeby zrobić te zaciski hamulcowe z hamulcami, to dlatego dają te właśnie plastiki, bo to są te hamulce. Okej. O, w ogóle 2023. Tutaj też jest 2023. No dobra. Tutaj jest wszystko ok. No ale żeby pokazać dokładność, to rozkręcę.
I widać, że tu jest lepiej niż w Chargerze. Jeszcze te naklejki. Fajne, fajne. I możemy bardziej zobaczyć środek. Jest klateczka, jest kierownica po niewłaściwej stronie. Wszyscy mówią o dokładności tych modeli, że są ładnie wykonane, ale jeszcze zamierzam sprawdzić, czy się zgadzają, jeżeli chodzi o skalę. Wymiary. Ale ja się tu zacznę bawić w skręcanie, a Adam z przyszłości odpowie Wam na pytanie, czy skala tych modeli jest dobra.
Wymiary w Chargerze idealnie zachowują skalę, natomiast Nissan ma delikatne różnice w okolicach 0,01 mm. Największa różnica jest w przypadku rozstawu osi. Model ma o 0,3 większy rozstaw osi niż powinien. Różnice minimalne, ale są. Może dlatego Nissan nie ma nalepki autentyczności od producenta? Teraz zapraszam na zdjęcia porównawcze modeli z oryginałami.